Aplikacja mobilna Muzeum Pana Tadeusza to narzędzie, które pozwala nie tylko zwiedzać wystawy stałe, ale też poszerzać wiedzę na ich temat. Przygotuj się do wizyty w muzeum. Wieczorną lekturę poświęć niesamowitym losom rękopisu Pana Tadeusza albo biografiom jednych z najcharyzmatyczniejszych bohaterów XX wieku. Na ekranie startowym aplikacji znajdziesz dwie pozycje: Wypełnij ankietę i Przeglądaj. Wypełniając ankietę określisz, ile czasu chcesz poświęcić lekturze i zaznaczysz swoje zainteresowania. Pamiętaj, że jeśli przerwiesz spacer, dzięki historii zwiedzania wrócisz do miejsca, w którym przerwałeś. Po zatwierdzeniu otrzymasz listę dopasowanych do Twoich potrzeb spacerów. Wybierz ścieżkę, sprawdź jej zawartość i rozpocznij zwiedzanie. Teraz możesz czytać opisy sal lub słuchać lektora, który przeczyta je za Ciebie. Dodatkowo przygotowaliśmy filmy dotyczące fragmentów wystawy. Znajdziesz w nich rzetelne informacje dotyczące wydarzeń historycznych oraz obiektów. Zdjęcia widoczne w aplikacji możesz swobodnie przybliżać, używając dwóch palców. Przejdź do menu. W tym miejscu znajdują się informacje o muzeum i aplikacji, a także lista wszystkich dostępnych spacerów oraz historia Twojego zwiedzania. W zakładce Twoje zwiedzanie mieszczą się wszystkie spacery, z których korzystałeś. Znajdziesz tu również datę ich przeglądania oraz postęp, czyli liczbę przejrzanych sal. W ustawieniach możesz zmienić język aplikacji z polskiego na angielski, a także usunąć historię zwiedzania, zmienić motyw tła lub zobaczyć ponownie instrukcję. Jeśli masz ochotę otrzymywać od nas informacje o wydarzeniach, zapisz się do newslettera, wybierając listę, która najbardziej pasuje do Twoich potrzeb. Aplikacja Muzeum Pana Tadeusza jest dostępna na telefony z systemem Android lub iOS. Możesz ją pobrać ze sklepu Google lub App Store.